Jak już wspomniałem na początku Eucharystii, tematem tego wieczernika jest słowo ze świętego Pawła z listu do Rzymian, piątego rozdziału. Nadzieja zawieść nie może. Ale posłuchajmy szerszego fragmentu tego słowa. Paweł pisze tak: dostąpiwszy więc usprawiedliwienia przez wiarę, zachowajmy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu uzyskaliśmy przez wiarę dostęp do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Ale nie tylko to, lecz chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość wypróbowaną cnotę, wypróbowana cnota zaś nadzieję. A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Możemy zapytać, skąd się bierze nadzieja w tym tekście? Skąd Paweł ją jakby wywodzi, wyprowadza? Mówi z usprawiedliwienia dzięki wierze, czyli z tego, co robi dla nas Chrystus. Człowiek jest usprawiedliwiony. To jest ciekawe. To znaczy jestem uczyniony sprawiedliwym. Dlaczego? Bo uwierzyłem. Bo uwierzyłem całkowicie Jezusowi, który mnie umiłował jako grzesznika i wydał samego siebie. To Paweł mówi trochę w innym miejscu. Wydał samego siebie w zamian za mnie, wybawiając mnie z mocy grzechu, który we mnie panował. Nadzieja się bierze z tego, co robi dla mnie Pan Bóg. I to, że ja uwierzyłem, to znaczy, że przyjąłem dar ofiarowany mi gratisowo, tak? Za darmo. Przyjąłem dar. Wiara to jest przyjąć dar. To jest pierwsza rzecz, jeśli chodzi o wiarę. No dobrze, a w takim razie moje życie, moje dobre czyny, o które przecież tak staramy się, chcemy, robimy. Otóż moje życie i to wszystko, co ja robię, moje wszelkie działania, to nie jest po to, żeby sobie na dar zasłużyć. Bo skoro dar jest za darmo, To trochę bezcelowe jest próba zasłużenia sobie. Jak można próbować zasłużyć sobie na prezent? Możliwe, że w życiu mamy takie doświadczenia. Miłości, którą byśmy nazwali bardzo warunkową. Ale tego nie ma w Bogu. W Bogu miłość jest bezwarunkowa. Nie trzeba na miłość zapracowywać. Na miłość się nie da zresztą zapracować. To jest po prostu dar. I my niestety bardzo często jesteśmy w takiej biznesowej logice, a nie w logice Ewangelii. To znaczy, że będę coś miał, czy będzie mi się należeć, jak sobie zapracuję. Tymczasem uwierzyć, powtarzam, to przyjąć dar. A czym w takim razie staje się moje życie, moje dobro, które czynię, wszystko, co czynię, to jest wdzięczność za dar. To jest wdzięczność za dar. Zobaczcie, że to jest taka wdzięczność, która nie zatrzymuje się na tym, że powiem dziękuję, tylko staje się zaangażowaniem w dar. Zaangażowaniem w życie, które otrzymałem. Nowe życie. Czyli nie, że ja próbuję zapracować czy zasłużyć sobie na miłość, na przebaczenie, na przebaczenie moich grzechów, na zbawienie, tylko że ja moim życiem chcę dziękować za to, co On najpierw mi uczynił. I to jest logika wiary. Hmm? Dlatego, że ja już jestem zbawiony dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. I owszem, już jestem zbawiony, jeszcze nie, bo ta droga trwa, dopóki ja żyję, tak? To znaczy, można by powiedzieć, jestem nieustannie zbawiany, aż się to dopełni wszystko w chwili mojego przejścia do domu Ojca. Kiedy to nasze życie stanie się, można powiedzieć, największą wdzięcznością za wszystko dobro otrzymane i spełnione w nas i przez nas. Temat jest o nadziei. Na razie mówię o wierze. Dlaczego? Dlatego, że to wiara prowadzi nas do nadziei. Bo wiara, która nie tylko jest przyjęciem przez nas, przez nasz umysł prawdy, choćby tej prawdy, że to Bóg kieruje naszym życiem, ale wiara przede wszystkim jest przylgnięciem do osoby.
Do osoby Boga, z którym możemy nawiązać taką autentyczną, szczerą więź, więź, która będzie się pogłębiać w bliskości i intymności. Jeżeli będziemy w tej wierze, czyli w tej relacji trwać. Tutaj mamy to, o czym też mówimy, że wiara w takim razie jest słuchaniem Boga, jest przyjęciem Jego słowa, równocześnie jest wytrwałością, wiernością Bogu w tym, co On do nas mówi, tak? Wiernością Jego Słowu. I skoro to się dzieje, skoro to właśnie takie jest, to jest wszystko dla nas i skoro my uwierzyliśmy, to rośnie w nas nadzieja. Nadzieja na życie w chwale z Nim. Skoro tak się rzecz ma z Panem Bogiem, to mamy nadzieję. Tak? To jest nadzieja o tym, że nasze życie jest i będzie trwało w miłości i rozwijało się w Bogu. Tak? Ku chwale Boga, ku pożytkowi nas wszystkich, tak? Że Jego, że dzięki Jego łasce my staniemy się naprawdę dziećmi Bożymi, a dla siebie nawzajem braćmi i siostrami. Taką mamy nadzieję, kiedy wchodzimy w przestrzeń wiary, o której przed chwilą mówiłem, która jeśli rzeczywiście staniemy, czy staramy się żyć w miłością Boga na co dzień, czyli wierzymy Jego Słowu, że w Nim jest wszystko, czego potrzebujemy i pragniemy, że wszystko od Boga pochodzi i naprawdę niczego nam nie brakuje, a nawet więcej dostajemy niż to, to wtedy Paweł mówi, wracam do tego tekstu, że chlubimy się, to znaczy jesteśmy dumni i jesteśmy pełni radości z tej chwały, która na nas czeka i która już się objawia w różnych dobrach, które nas spotykają w życiu. Ale także Paweł mówi ciekawą rzecz. Ale chlubimy się, jesteśmy dumni i pełni radości z ucisków, także z ucisków, przeciwności, byśmy powiedzieli, trudów tego życia, tego, co nieudane, tego, co nam haczy gdzieś i tego, co próbuje zburzyć naszą nadzieję. Tak? Tak sobie wyobraziłem, że to jest jak wędrówka przez plażę, wędrówka po plaży. Mamy morze i wieje silny wiatr. Plaża może dlatego, że tam jest duża przestrzeń i ten wiatr ma się gdzie rozpędzić. Tak?
Niby idziemy do przodu, ale ten wiatr jest tak silny, że jest duży opór. Tak? Że czasem potrzebujemy się nawet pochylić trochę, żeby tak móc iść. Tak? Czasami nawet się zatrzymujemy. Czasami odwracamy się do wiatru plecami, bo wiatr jest za duży. Możemy to sobie wyobrazić. I cieszymy się, kiedy na chwilę wiatr przycichnie. Tak? Zrobimy parę kroków, a potem się okaże, że znów się wzmaga. Na wiatr nic nie poradzimy. Tak? Możemy albo dalej iść pod wiatr, tak? Albo możemy odpuścić sobie, wrócić, schować się gdzieś. I to jest jakaś metafora naszego życia, że też nas spotykają różne trudności, przeciwności, opory, lęki. Wszystko, co w nas gdzieś gra, pracuje. Chcielibyśmy kochać bardziej, to nam nie wychodzi. Staramy się jak nigdy, a wychodzi jak zawsze. Różnie. Różnie to bywa. I Paweł mówi, żeby się też tym chlubić. Żeby się też tym cieszyć. Ale jak? Czym tu się cieszyć? Kiedy mamy taką myśl, żeby się wycofać, że ten wiatr jest za silny, to Duch Boży, który w nas mieszka, wewnątrz nas ciągle zaprasza nas do tego, żeby iść dalej. Może dlatego, że ten trud i cierpienie z tym związane, ono jest integralną częścią naszego życia. Pomaga nam w formowaniu się i w przemianie naszego życia na obraz Jezusa Chrystusa, który przecież do chwały, którą też się chlubimy, do chwały przeszedł przez krzyż, przez hańbę, przez odrzucenie, przez wszelkie przeciwności, jakie go spotkały. I jak słyszeliśmy, Paweł pisze, że ten ucisk wyrabia wytrwałość. To jest takie, to są takie pewne kroki prowadzące do nadziei. Ciekawe kroki. To znaczy, że ucisk wzmacnia naszą wiarę. Ucisk. Dalej Paweł mówi, że ta wytrwałość prowadzi do wypróbowanej cnoty.
Wypróbowanej. Życie jest próbą w jakimś sensie. Tak? I że człowiek staje się wierny przez tę próbę. Staje się wierny. To znaczy nie jest kimś, kto jak tylko wiatr zawieje nie tak jak trzeba, to sobie idzie. Zostawia, odwraca się. Szuka przestrzeni, gdzie nie ma wiatru. I może tak całe życie chodzić i szukać łatwego życia bez przeciwności, bez oporów. I z tego wyłania się, można powiedzieć, z tej próby ognia wyłania się nadzieja, która, mówi Paweł, nadzieja zawieść nie może. Zobaczmy, że ta nadzieja pojawia się, ta droga jest tak pokazana, ale nie jako owoc naszych kruchych możliwości, naszej upadłej natury ludzkiej, a której często doświadczamy, nie? Lecz jako owoc łaski, w której trwamy. On tej łasce też mówi. Wracamy więc do tego, że wszystko jest łaską, tak? I że nasza nadzieja również jest łaską, chociaż rodzi się w tym, że my, idąc za głosem łaski i jej siłą, tą łaską, my idziemy przez różne opory, przez różne trudności, przeciwności. O tych trudach i przeciwnościach zresztą pisze również święty Jakub w swoim liście. W pierwszym rozdziale, od razu na początku, jakby nie zostawia złudzeń, posłuchajmy. Mówi tak: za pełną radość, za pełną radość poczytujcie to sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia. Hmm. Jak spadają doświadczenia, to my najczęściej schować się pod kocyk, zamknąć się, hmm. przeczekać, ale na pewno nie za radość. Co to za radość? Dalej Jakub kontynuuje. Wiedzcie, że to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość. Tu jest spójność z Pawłem. Wytrwałość zaś winna być dziełem doskonałym, abyście byli doskonali, nienaganni, w niczym nie wykazujący braków. Za pełną radość. Nie wykazujący braków jak Chrystus, tak? Który był wytrwały w miłości Ojca do końca, aż po krzyż, aż po śmierć, ufając, że tam znajdzie życie. Także tam jest życie. Jego życie, ale też nasze życie.
Nadzieja zawieść nie może. Paweł zapewnia nas o tym, że nadzieja, którą udoskonalają różne trudy życia, które warto sobie jakoś uświadomić, z jaką, z jakim nastawieniem my te trudy podejmujemy. Tak? Ja bym powiedział, czy podejmujemy je chętnie i właśnie z tą radością, o której on mówi. Z decyzją, że chcę. Bo my czasem, kiedy jest trudno, to no już, no już trudno, jak już trzeba, to trzeba. Tak? I znowu poniedziałek. Prawda? W niedzielę było tak fajnie, odpoczynek. Nie? Skoro już nie można inaczej. Nie? My sami siebie osłabiamy w ten sposób. Tak? Ponieważ to nie jest nasza decyzja, to jest trochę, no, no trudno, ślepy roztak tak mnie poprowadził, no to już nie mam wyjścia, to zrobię to. Ja sam siebie osłabiam tymi słowami. Czy ja wobec tego, co życie przynosi, mogę powiedzieć, okej, chcę, wchodzę to. To nie jest moje ulubione. To nie jest to, co bym chciał. Ale to jest trochę wejście w taką decyzję, jaką podjął też Jezus, który przed męką mówi: nikt mi życia nie zabiera, ja sam je daję. Nikt mi życia nie zabiera. To nie jest tak, że no już trudno, ci faryzeusze uparli się na mnie, a przecież mógł uciec, jakby chciał. Nikt mi życia nie zabiera. Hmm? To kiedy ja wchodzę w moje własne życie, które jakby Jezus w innym miejscu nazywa też, że tam jest krzyż, tam, tam będzie krzyż też, czyli trud tego życia. I kiedy wchodzę mówiąc chcę, że czasem będzie ulga, czasem będzie odpoczynek, czasem będzie radość, a czasem będzie trudno, czasem będzie z oporem, z lękiem, ze smutkiem, coś będzie haczyć, czasem wręcz może być dramatycznie, a kiedy ja w to wchodzę i mówię chcę, idę, okej, działam, to, to ta nadzieja zawieść nie może, to znaczy, że ta nadzieja nie skończy się ostatecznie rozczarowaniem czy upokorzeniem, chociaż dzisiaj jest ciężko. Chociaż dzisiaj jest ciężko. Nadzieja jest o tym, że to nie skończy się źle. Tak? Taką nadzieję daje nam też na przykład Psalm dwudziesty drugi, Psalm dwudziesty drugi, którego znamy ten psalm, a przynajmniej jego początek, bo początek tego psalmu cytuje Jezus na krzyżu. Posłuchajmy. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko od mego wybawcy słowa mego jęku. Boże mój, wołam przez dzień, a nie odpowiadasz. Wołam i nocą, a nie zaznaję pokoju. A przecież Ty mieszkasz w świątyni, chwało Izraela. I teraz te słowa. Tobie zaufali nasi przodkowie. Zaufali, a Tyś ich uwolnił. Do Ciebie wołali i zostali zbawieni. Tobie ufali i nie doznali wstydu. W wielu miejscach Pismo Święte daje nadzieję, prowadzi do nadziei, która nie przychodzi tanio i łatwo, tak? Ale to jest nadzieja, która bierze się z tego, ufność tej nadziei, bierze się z tego, że serce człowieka wierzącego jest wypełnione Bożą miłością. Że doświadczamy głębokiej nadziei, kiedy wierząc w Boga przyjmujemy Jego miłość. Zobaczmy, że ta nadzieja tutaj to jest jakby ta triada jest zawsze przy sobie. Wiara, nadzieja i miłość. Człowiek wierzący, który żyje miłością, a ta miłość jest w nim, on będzie miał nadzieję. On z zaufaniem wejdzie w życie. Na koniec tą miłością, przecież wiemy dobrze o tym, jest Duch Święty. I to wszystko dzieje się Jego mocą. Paweł o tym też tam pisze dalej, o wylaniu tego Ducha. Jak wylewa rzeka, jak strumienie wylewają. Tak? Duch, który sam jest miłością Ojca i Syna. I kiedy wierzymy Bogu na słowo, mamy z Nim relację osobową. To Duch, który w nas zamieszkuje, On działa i tą miłością nas nieustannie wypełnia. Miłością Boga, miłością do Boga, miłością samego siebie. To znaczy, kiedy ja samego siebie mogę z czułością przyjąć, tak jak z czułością przyjmuje mnie Ojciec, który mnie przecież stworzył. I też miłością drugiego człowieka, kimkolwiek by on nie był. Można powiedzieć, że mówiąc o nadziei, powiedzieliśmy też o wierze, o miłości.
I może czasem po ludzku nam trudno, po ludzku, bo po jakiemu przecież ludźmi jesteśmy, trudno nam żyć nadzieją. Ale ona, zdaje się, przychodzi do nas jako dar tego ducha, kiedy go wzywamy. I pogłębia się w nas, kiedy przyjmujemy życie ze wszystkim, co to życie przynosi. I kiedy paradoksalnie i strasznie trudne to jest, kiedy będziemy się cieszyć nawet z tego, co jest nam przeciwne, nawet z tego, co nie jest nam po drodze, czego nie chcielibyśmy w życiu, a jednak to przychodzi. Za pełną radość poczytujcie sobie, bracia, ilekroć spadają doświadczenia. I chlubimy się też w uciskach. My tego naprawdę nie chcemy. Jezus też tego nie chciał. Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. Ale nikt mi życia nie zabiera, ja je oddaję. Ojcze, niech Twoja wola się spełni. Ja ją przyjmuję. Bo tą wolą jest, abyśmy byli uświęceni, zbawieni i ostatecznie odpoczęli w Bogu. Czy taką nadzieję w sobie nosimy?